Jeszcze jedno, czwóreczka. A co, na bogato.
No.
Jak szaleć, to szaleć.
<laughs>
Na bogato, dawaj, Tobiasz.
Jeszcze a propos, bo oczywiście burza pojawiła się w mediach, w internecie wokół słów Julki, wokół słów.
Słów, słów. No, nie czynów, słów.
Trzeba to podkreślić, słów.
Słów.
Julki Wieniawy u Kuby Wojewódzkiego w programie, że bieda to stan umysłu. Ja się zastanawiam, dlaczego to wywołało taką burzę? Dlaczego wszyscy aktywiści, ci, którzy zajmują się pomaganiem, tak się uruchomili?
A to się aktywiści, którzy się zajmują pomaganiem, tak się
No pan poseł na przykład.
A, ten.
No, Litewka.
Litewka. No, tak jakby, no, to też dobre pytanie, prawda? Co z tą, tak bardzo chcemy być, mam takie, widzisz, teraz mi przyszło. Czy to właśnie jest efekt tego, co my wcześniej nagraliśmy? Że bieda stan umysłu, a nie bieda bieda. Właśnie, czy to nie jest to, że my tak ciągle w tej biedzie chcemy być? I w tym, w myśleniu o sobie, w ogóle w myśleniu o życiu, w jakimś... I że to właściwie...
Że życie jest ciężkie, trudne.
Ale to zobacz, to jest właśnie w głowie. Że w rzeczywistości możemy wcale nie mieć tego poczucia namacalnie doświadczać biedy, ale właśnie, że czasami ograniczamy się. Właśnie do tego, że nie umiemy, może inaczej, nie umiemy bez biedy.
No.
Bo przecież to, jak to cierpienie uszlachetnia, ubogaca. Tylko że ja mam wrażenie, że nas ciągnie w dół już na tym etapie.
Chyba niekoniecznie ubogaca.
No ale wiesz, no takie są mądrości przekazywane były, nie? Że dzisiaj po prostu to jest jedyne, czego się można złapać. Bycie ofiarą.
Tak.
Właśnie sami tego też doświadczamy.
No.
Że jak jesteś otwarty, a tam jest strach przed otwartością, to lepiej być ofiarą.
Jak będziesz ofiarą, to jest szansa, że więcej osiągniesz generalnie.
O.